Dokładnie od 19 września wchodzi podwyższona kwota za przegląd pojazdu na okręgowych stacjach kontroli pojazdów. Tak mocno oczekiwana przez diagnostów. Jak dla mnie zrozumiałe, normalne, że przez 20 ileś lat ta suma za ten przegląd się nie zmieniała, ale tu wstawię Wam artykuł, który jak dla mnie jest mocno niepokojący, gdyż my co roku musimy robić przeglądy motocykli, samochodów i innych rzeczy, a Ukraina ze względu na konflikt zbrojny po naszych drogach jeździ tysiące samochodów, których tak naprawdę nikt nie kontroluje. Nie kontroluje stanu technicznego, nie wiem, jak jest z ubezpieczeniem, a my, jak zwykle, jako Polak musi mieć dokręconą śrubę, a koledzy ze wschodu nawet nie muszą robić przeglądu, czy te auto nadaje się do transportu osób i poruszania się po naszych drogach. Jestem ciekawy, jak policja będzie podchodziła, gdy kierujący samochodem z Ukrainy spowoduje wypadek, na jakiej podstawie stwierdzą, że auto było zdatne do użytkowania po publicznych drogach. Czołem Wielkiej Polsce.